Więc witam was, jestem Oliasz jeden, a jak widzicie, to są moje trzy i trzy skrzynki. Bo dzisiaj tak sobie pomyślałam, że zrobiłem specjala i otworzymy trzy skrzynki z y, drwinami, a ze mną jest oczywiście jakiś tam nubas. Tak, o tutaj widzicie, o tutaj.
Siema.
No, dobra, no to...
Pokazało, pokazało się na Steamie.
Dobra, no to może...
Na pewno. Ja będę trąbił i skomentuję. I sprawdzę na backpacku.
Dobrze, to ja to jedzie pierwsza. Dobra. Ops, przepraszam, tego nie było. Nie, weźmiemy sobie jeden, dwa, trzy, cztery.
A co zrobiłeś?
Wymieszaj. Nie. Tak więc tutaj jest takie
A jak można... E, kup klucz, kup klucz.
yy, dwa, cztery, sześć, osiem.
Mm.
Tak, bo ja próbuję sobie albo hi-fi.
A ty nie masz hi-fi?
Nie. O, dobra, dobra.
Lol.
Uwaga, trzy, cztery. Tak, na pewno. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jest! Jest! I o to mi chodziło. Jest! Jest!
Jaka?
Wypasiony fikołek.
Lipin Awesome. E, sześć trzydzieści trzy refa.
No. No, ale ja i takiej nie sprzedaję. Dobra, trzy, cztery. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Upojony. I ostatnia.
Jaki?
Upojony. Trzy, cztery. O, relaks na rancho.
O, to jest jedna, to jest bardzo droga.
Tutaj mamy pokazane. Dobra. To ja teraz zrobię.
O, no, sześć sześćdziesiąt sześć.
Tutaj będzie. O. Tak, tak wygląda ta drwina.
Drewina. Ja, ja jestem, ja asystuję.
Coś na przykład mamy. O, to może teraz pokażemy e, z Geosem za chwilę, jak wyglądają te drwiny. No to, wi to widzimy się za chwilę.
Bardzo dobrze. Ja mam serwer.
Dobra, widzimy się tu z Neosem, a ten rzuca hajsem, kurde.
<laughs>
Weź ten hajs.
A się zgadza, a mam Left four Dead dwa.
Dobra, dobra, no.
I Payday dwa.
Dobra, no to...
Dobra.
O. Gdzie moje ta drwina?
No co? Koncert na Sacherze.
A jakby co...
Czekaj. Czekaj chwilę.
Masz drzwi? Masz wersję reżyserską, o mój Boże.
Czekaj chwilę.
Nie wierzę, że popełniłeś samobójstwo. Ja...
Surrender now, maggots, and you will
<laughs>
Ja
not be harmed.
Dobra.
mam killa, jestem najlepszy na serwerze, na którym są dwie osoby.
Ja już idę. Zaraz tu będę.
Już jesteś w wieży? Ty, ty samobójco, co cię pokłoniło?
Jestem. A, no chodź.
Świetnie jest, aż tak bardzo brutalnie. Ja tam jestem.
No chodź. Ej, ej, ej. Dobra, no.
Przecież ja nie walczę!
Flip is go!
No chodź.
Say your prayers.
Dobra, to jest Flipy nosem. Tak.
<laughs> Jak ja się debilnie zaśmiałem! Zaraz ja popełnię samobójstwo.
Tak to wygląda.
Kurde. <laughs> Ej, dawaj teraz pojedynek soldierów.
Teraz sobie... Teraz zmienimy sobie klasę na inżyniera i pokażę kolejną dwinę.
Nie, bo ja jestem soldierem, ale dobra.
A jakby co mam tryb.
Ty bądź inżynierem, ja...
Kolejna rzecz.
Dobra, ja będę, ja będę scoutem. To też się pochwalę moją jedną winą.
Dobrze, to...
Oli, chcesz być?
To tak, to, to jest właśnie
Chcesz być dwunastą osobą na liście?
relaks na ranczu.
Oli, chcesz być dwu... Oli, chcesz być dwunastą osobą na liście?
Czego?
Na liście zabitych przez moją broń.
Aha.
Bo no, zabiłam jedenaście osób.
Dobra. I tak się, może tak bez końca.
Dawaj, czekam na wieży. Solo mid!
I teraz sobie zmienimy na Demomana.
Mid, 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 solo mid. A ja dam wykrzyknik R T D. Ekstra, zamroziłem się! <laughs> Jakbyś widział jakiś bezsensowny posąg grodowy, to to jestem ja.
I teraz...
Screen.
No bezsensowny to ty jesteś.
Oli, wpisz R T D, to ludzi... No, wiem. Wiesz, co jest jeszcze bardziej bezsensowne?
No nie.
Konkurs stout na Facebooku typu beka z pierwszej lepszej rzeczy. Beka z dzieci Minecrafta. O mój Boże, ale fajny kolor.
Beka śmiesz.
Beka z takich stron.
Dobra, chodź na górę, nie bij mnie.
O mój Boże! To jest podstawowe na to. To ja zrobię tak.
Bucket of chicken.
Bo ty jesteś murzynem w końcu. Niga. Niga.
Ej, świętujemy, świętujemy moje wygranie Filipie nosem.
Niga.
Na trzy, cztery, trzy, cztery. Ty jesz kubełki K F C. Trzy, cztery.
Uhu!
Bucket of chicken. Let's do this.
I rzucasz kubełkami.
Dobrze, to może mały pojedynek? <laughs> Myśl,
Dzięki.
Revenge.
Ja tam będę się relaksował na górze.
You not kill me!
Tak, mam podstawowy klucz.
Jesteś dwunastą osobą na liście.
Czekaj, nie strzelaj do mnie. Poczekaj chwilę, nie strzelaj. Nie strzelaj, panie.
Ja strzelam na oślep, bo, są, bo jest fajny dźwięk. Ej, co mnie?
Ty we mnie strzeliłeś. Ej, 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 nie strzelaj do mnie, nie strzelaj.
Nie strzelam, nie strzelam, nie strzeliłem!
Ja nie mogę, co za... Ej, seriously?
O!
<laughs> Bezkonny, bez głowy. Na serwerze, który nie jest Halloween.
Jeździec. O kurde, goni mnie! Jest już obok mnie!
Dobra, ja tam sobie...
Dlaczego ty... <laughs> Ej, on jest przy naszym punkcie. Ja, a ja jestem mały.
A, on za mną biegnie.
Mały.
Uciekajmy. Chodź szybko na górę.
Pisz wykrzyknik R T D. Co, no coś śmiesznego pisania. Widzę go.
Okej, chodź na górę.
Czekaj. Biję idiotę. Dobra, ej, ja idę... Ej, patrz na niego. Jest na twoim punkcie.
Dobra, już.
Ej, miałem go przekazać. A zaatakuj wroga wręcz. No zaatakowałem go wręcz. O, mam czapkę Elvisa i patelnię. No tak, kupiłem je z Wodeda.
No, ja tak samo dostałem, ja tak samo dostałem. Dobra, patrzę się na niego.
No to będę cię wkurzał.
No chodź na górę.
Tylko czapka Elvisa jest... Czapka Elvisa jest nic nie warta. To jest najtańsza czapka w grze, jest warta refa.
Można, mogę was...
Potem nie na nas...
Teraz to, to jest czapka Elvisa, przepraszam.
Nie chcę, żebym... Nie chcę, żeby publiczność twoja, Oli, z której się składa ty, twoje multikonto i twoja matka, się, do, się dowiedzieli o tym, ale...
O.
Mm, ale chcę... Mm, ale co ty, ale potem ci wyjawię taki sekret z tym Elvisem, jak zarobić na nim. Ej, to ja nad tobą! Zielona kropka w ogóle!
<laughs> Nie! Spadłem.
<laughs> Ty mnie zabiłeś raz, a ja ciebie cztery razy.
Dobra, to będzie koniec na... To będzie koniec tego odcinka.
Ej, sojusz na...
I czemu...
Który był beznadziejnie krótki, tak jak... Był tak samo krótki jak twoja odcinek.
No. Dobra, no to komentujcie, subujcie, lajkujcie. Pa.